Cieszę się z tego, że <clears throat> mogę stać na tym miejscu, to jest przywilej i mogę się chociaż krótkimi fragmentami Słowa Bożego dzielić z wami. Chciałbym, abyśmy otworzyli Ewangelię Jana, trzeci rozdział. Chciałbym przypomnieć pewne historie ze Starego i z Nowego Testamentu. Wiadomo, że nie będę czytał nic nowego. Nie będę czytał piątej Ewangelii, czy tam szóstej jakiejś Księgi Mojżeszowej, bo yy, nie czytamy tak, nie czytamy nic nowego, nie wymyślamy nic nowego, tylko wracamy, przypominamy do tego, co już jest. I ja chciałbym też króciutko podzielić się z Bożym Słowem. Wiecie, tak troszeczkę wracając do tych tematów, które kiedyś żeśmy tutaj rozpoczęli, o osobach, które spotkały się z Panem Jezusem i w różny sposób na ich życie to oddziaływało. Dla jednych pozytywnie, dla drugich negatywnie. Tu akurat mamy w trzecim rozdziale Ewangelii Jana osobę, która, o której nie czytamy, co tam dalej było, ale zresztą może zacznijmy króciutko czytać. Od pierwszego wiersza trzeciego rozdziału Ewangelii Jana. A był człowiek z faryzeuszów imieniem Nikodem, dostojnik żydowski. Czyli widzimy w pierwszym wierszu, że to nie był byle kto. Był to faryzeusz, był to człowiek uczony w piśmie, dostojnik, czyli ktoś ważny, i przyszedł do Pana Jezusa, chciał z nim rozmawiać, ale przyszedł do niego w nocy. Drugi wiersz. Ten przyszedł do Jezusa w nocy i rzekł mu: Mistrzu, wiemy, że przyszedłeś od Boga jako nauczyciel, nikt bowiem takich cudów czynić by nie mógł, jakie ty czynisz, jeśli by Bóg z nim nie był. Taki wstęp do rozmowy dość ciekawy. Powiedział miłe słowa Panu, ale Pan Jezus jak na to zareagował? Jakbyśmy to powiedzieli, Pan Jezus do niego prosto z mostu. Odpowiadając, Jezus rzekł mu: Zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, jeśli się kto nie narodzi na nowo, nie może ujrzeć Królestwa Bożego. Pan Jezus nie odpowiedział mu na te słowa, które on wcześniej wypowiedział, ten faryzeusz, że jest od Boga i tak dalej, że nie potwierdził, tylko zupełnie tak jakby zmienił temat i podkreślił coś bardzo ważnego.
<clears throat> Że jeżeli chcesz ujrzeć Królestwo Boże, musisz się narodzić na nowo. Piąty wiersz, Pan Jezus powtarza tą prawdę i mówi, odpowiada, odpowiedział Jezus, zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, jeśli się kto nie narodzi z wody i z ducha, nie może wejść do Królestwa Bożego. Gdzie każdy człowiek chciałby wejść do Królestwa Bożego, chciałby go ujrzeć. A Pan Jezus tu mówi taką bardzo ważną prawdę, co trzeba zrobić. Wiecie, nie, nie chciałbym tutaj y, y, śledzić może tych szczegółów, ponieważ on tego nie rozumiał. Y, Faryzeusz nie rozumiał, jak to się może stać. Pan Jezus mu próbował tłumaczyć, że tu chodzi o duchowe zrodzenie, o, nie o narodzenie ciała, ale chciałbym, abyśmy od czternastego wiersza, na czternasty wiersz zwrócili uwagę, ponieważ tak jakby Pan Jezus chciał mu wytłumaczyć, na czym to polega, co jest istotą rzeczy. Jak Mojżesz wywyższył węża na pustyni, tak musi być wywyższony Syn Człowieczy. Jeżeli Pan Jezus nie będzie wywyższony, jeżeli On nie będzie zauważony w taki sposób, jak tam yy, była ta starotestamentowa historia, to to się nie stanie. Ja chciałbym, abyśmy sobie przypomnieli tą historię starotestamentową. To jest <clears throat> yy, czwarta Księga Mojżeszowa. No jest króciutka historia. Yy, Warto, abyśmy ją sobie przypomnieli, ponieważ Pan Jezus jednym zdaniem praktycznie ją przypomina, bo faryzeusz, on znał to, on wiedział, o co chodzi dokładnie. <clears throat> Czwarta Księga Mojżeszowa, sto siedemdziesiąt trzy strona w naszych przekładach, dwudziesty pierwszy rozdział. Czwarta Księga Mojżeszowa, dwudziesty pierwszy rozdział, strona sto siedemdziesiąt trzy, od czwartego wiersza. Przypominamy sobie, że naród izraelski był wyprowadzony z ziemi egipskiej, Pan Bóg ich prowadził, no i okazywał im wiele cierpliwości, ale oni co chwilę szemrali, co chwilę tam coś złego zrobili. I tu mamy jedną z takich historii właśnie opisaną. Od góry Hor wyruszyli potem ku Morzu Czerwonemu, aby obejść ziemię Edom. Lecz lud zniecierpliwił się w drodze. I zaczął mówić przeciwko Bogu i przeciw Mojżeszowi. Po co wyprowadziliście nas z Egiptu? Czy po to, abyśmy pomarli na pustyni, gdyż nie mamy chleba ani wody i zbrzydł nam ten nędzny pokarm?
Wtedy Pan zes, wtedy zesłał Pan na lud jadowite węże, które kąsały lud i wielu z Izraela pomarło. Popatrzcie, były konsekwencje tego postępowania. Konsekwencje były straszne. Jadowite węże, nie było pogotowia ratunkowego, nie było odtrutki, nie było jakiegoś tam szybkiego sposobu na uratowanie. Ludzie umierali. I siódmy, przyszedł więc lud do Mojżesza i rzekli: zgrzeszyliśmy, bo mówiliśmy przeciwko Panu i przeciwko Tobie. Módl się do Pana, żeby oddalił od nas te węże, i modlił się Mojżesz za lud. I rzekł Pan do Mojżesza: zrób sobie węża i osadź go na drzewcu i stanie się, że każdy ukąszony, który spojrzy na niego, będzie żył. I zrobił Mojżesz miedzianego węża, osadził go na drzewcu, a jeśli wąż ukąsił człowieka, a ten spojrzał na miedzianego węża, pozostawał przy życiu. Popatrzcie, Pan Jezus wspomina tą historię. Czyli ona jest ważna, ona też pokazuje nam, co my mamy robić. Tutaj była taka historia, jeżeli ktoś był ukąszony, to jaki był ratunek? Taki troszeczkę dziwny. Nie każdy w to mógł uwierzyć. Trzeba było w to uwierzyć. Że jeżeli popatrzę na tego miedzianego węża, którego uczynił Mojżesz, to jad, który jest we mnie z powodu ukąszenia, nic mi nie zrobi. I Pan Jezus, popatrzcie, i wielu ludzi przez to było uratowanych. Tutaj czytamy, że Mojżesz, mm, yy, przeto więc lud do Mojżesza rzekli, zgrzeszyliśmy, bo mówiliśmy przeciwko Panu, przeciwko Tobie. Módl się do Pana, żeby oddalił od nas te węże. Czy Pan Bóg wysłuchał modlitwę Mojżesza? W pewnym sensie tak, ale nie tak, jak oni chcieli, bo najlepszym sposobem by było: Panie, oddal te węże. Niech one są daleko. Niech nie będzie ich w ogóle tutaj, nie? Po co mają mnie kąsić? Kąsać, jad. No przecież to by było i bezbolesne, i bez yy, tego. Pan Bóg dał wyjście. Wprawdzie, kiedy wąż ukąsił, to mogło boleć. Mogły się jakieś pierwsze objawy działania jadu też zacząć, prawda? Ale wyjście było. Popatrzcie, w, dzisiaj, w dzisiejszych czasach tym jadem, tymi wężami jest grzech.
Przecież najlepszym sposobem byłoby, gdyby Pan Bóg oddalił grzech od nas, prawda? Ale Pan Bóg tego nie zrobił. Pan Bóg daje nam wybór między dobrem a złem. To są konsekwencje też tego, co się stało w ogrodzie Eden. Tak? Człowiek wybrał złą drogę, ale Pan Bóg dał wyjście. I Pan Jezus powiedział, tak jak Mojżesz wywyższył węża, ten wąż ratował tych ludzi przed śmiercią. Tak musi być wywyższony Syn Człowieczy, <clears throat> aby, abyśmy my byli uratowani od wiecznej śmierci. Pan Jezus próbował tutaj wytłumaczyć temu uczonemu w piśmie, na czym to polega. Mówi, Syn Człowieczy musi być wywyższony. I dalej mówi, aby każdy, kto weń wierzy, nie zginął, ale miał żywot wieczny. Tak samo jak ci ludzie, wierząc, zobaczyli tego węża miedzianego i nie umierali, tak samo człowiek grzeszny, który przychodzi do Jezusa, który wywyższa Go, który wierzy w to, co Pan Jezus uczynił na Golgocie dla jego zbawienia, każdy, kto weń wierzy, aby nie zginął, ale miał żywot wieczny. Albowiem tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto weń wierzy, nie zginął, ale miał żywot wieczny. Bóg posłał Syna na świat. I siedemnasty wiersz mówi wspaniale. Bo nie posłał Bóg Syna na świat, aby sądził świat, lecz aby świat był przez Niego zbawiony. A przecież mógł osądzić Pan każdego z nas. Miał do tego prawo, ale tego nie zrobił. Z miłości do nas nie posłał Bóg Syna na świat, aby sądził świat, lecz <clears throat> aby świat był przez Niego zbawiony. I osiemnasty, kto wierzy w Niego, nie będzie sądzony. Kto zaś nie wierzy, już jest osądzony, dlatego że nie uwierzył w imię jednorodzonego Syna Bożego. Trzydziesty szósty wiersz. Kto wierzy w Syna, ma żywot wieczny. Kto zaś nie słucha Syna, nie ujrzy żywota, lecz gniew Boży ciąży na nim.
<clears throat> Takie wspaniałe obietnice, takie wspaniałe słowa dla tych, którzy już to uczynili. Mogliśmy spojrzeć na Golgotę. Był taki dzień, kiedy Pan Jezus oczyścił nas z naszych win. Jeszcze chciałbym, abyśmy otworzyli pierwszy list Jana, tego samego Jana, który tą Ewangelię też napisał. <clears throat> W pierwszym rozdziale mamy takie słowa od ósmego wiersza. Ponieważ każdy człowiek jest grzesznikiem, to pamiętamy. Pan Jezus, kiedy chodził i mówił, yy, przyszedłem wzywać do upamiętania kogo? Grzeszników i celników. Człowiek dopóki myśli o sobie, że jest dobry, że nie jest grzesznikiem, to on nie, nie będzie wołał do Pana Jezusa. On nie będzie miał świadomości tego, że musi się upamiętać, że musi przyjść pod krzyż. Siódmy wiersz, <clears throat> nie, ósmy. Jeśli mówimy, że grzechu nie mamy, sami siebie zwodzimy i prawdy w nas nie ma. Jeśli wyznajemy grzechy swoje, wierny jest Bóg i sprawiedliwy i odpuści nam grzechy i oczyści nas od wszelkiej nieprawości. Popatrzcie, każdemu z nas zdarza się i dzisiaj zgrzeszyć. My powierzyliśmy nasze życie Panu, ale nie jesteśmy nadal doskonali. Jeśli wyznajemy grzechy swoje, wierny jest Bóg i sprawiedliwy i odpuści na, nam grzechy i oczyści nas od niektórych grzechów? Nie, od wszelkiej nieprawości. Takiego wspaniałego Pana mamy. A jeśli mówimy, że nie zgrzeszyliśmy, kłamcę z Niego robimy i nie ma w nas słowa Jego. Popatrzcie, bo to słowo nam pokazuje, co jeszcze w naszym życiu jest nie tak. Z czym jeszcze trzeba przyjść na kolanach do naszego Pana i wyznać Mu to. I dalej, dzieci moje, to wam piszę, abyście nie grzeszyli. A jeśli by kto zgrzeszył, mamy orędownika u Ojca, Jezusa Chrystusa, który jest sprawiedliwy. On ci jest ubłaganiem za grzechy nasze, a nie tylko za nasze, lecz i za grzechy całego świata. I chwała Panu za to, że pozwolił na to, aby Jego tak poniżono, umęczono za Twoje i moje grzechy. A my pamiętajmy o tym, że tak jak Mojżesz wywyższył węża na pustyni, tak i my w naszym życiu powinniśmy mieć zawsze Pana Jezusa wywyższonego. <clears throat> I gdy zdarzy nam się zgrzeszyć, to pamiętajmy, On powiedział: przyjdźcie do mnie, a ja was nie odrzucę precz. On chce nam przebaczać, On chce nam pomagać. On zwyciężył grzech, On zwyciężył szatana i nam też w tym dopomoże. Amen.